Nasze kalmary prawie już się udusiły. Następnie będziemy dodawać pomidory w puszce bez skóry. Ja wybrałam jeszcze takie pokrojone. 100 gram pomidorów. Pachnie obłędnie. Ja uwielbiam owoce morza. 100 gram wystarczy. Możemy też dodać 2 łyżeczki barwnika. Piszę opcjonalnie, więc ja pominę ten krok. Znowu zakrywamy bez miarki i kolejne 5 minut będzie nam się dusić. Kończą nam się dusić kalmary w pomidorach. Zaraz będziemy wykonywać kolejny krok. Już nam się studzi urządzenie. Mieliśmy przygotować wcześniej wywar rybny. Ja przygotowałam tradycyjny bulion warzywny. I teraz mamy go dolać. 700 gram tego wywaru. Myślę, że może być wszystko. Sól. Nakładamy na przykrywkę oraz miarkę. I będzie nam się dusić kolejne 8 minut. W międzyczasie wykonam kolejny krok. Mam tutaj te namoczone małże w wodzie i soli. Zrobię to wcześniej, bo zaraz będziemy po wrzuceniu do tego, co nam się udusi, ryżu do paella, będziemy musieli je opłukać i osuszyć, żeby później wszystko przełożyć na patelnię. Pomału dobiega końca nasza potrawa, która się dusi. Ja używam do paella typowo ryż, który nadaje się do paella. Nie kupujcie raczej innego, bo może Wam się po prostu rozgotować, być niesmaczne, a ten jednak zachowa swoją konsystencję. Skończyło nam się gotować. Dodajemy teraz 350 gram ryżu.
Zakrywamy i będzie nam się dusić kolejne 3 minuty. Na patelni mieliśmy wyłożyć osuszone i umyte, opłukane mule. Dodamy zaraz krewetki do tego. 3 krewetki też wypłukane całe w pancerzu. I zalejemy to resztą potrawy z naczynia.